Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony, wracamy do Diablo. Kolejny odcinek. Ostatnio skończyliśmy, z tego co pamiętam, w... Oj, przepraszam. Skończyliśmy w ogrodach katedralnych. I z... tak, dokładnie. I z tego co teraz kojarzę, musimy przejść do tak zwanego przejścia Leoryka. Czyli otwieramy te wielkie wrota. I zaraz zobaczymy, czy nasz hardkorowy barbarzyńca Hardkorus przeżyje kolejne spotkania z wszelką maścią potworów. Przypominam, że gram na poziomie Monster Power dziesięć, siła potworów dziesięć. Świadczy o tym dziesiątka w nawiasie. A także mam zaznaczony tryb hardcore, czyli jeżeli zginę, to na amen w pacierzu nie będzie żadnego respawnu, ani nic z tych rzeczy. Na razie nie brałem żadnych przedmiotów na Auction House. Nie mam totalnie nic. Chodzę z tym, co sam znalazłem i tak póki co, póki co pozostanie. Uuu, kurde, tych nie lubię. Ciekawe jak oni biją. O, trochę biją. Dobra, stun. I jedziemy z koksem. Ucieknijmy, bo tutaj nie ma... To już nie jest tryb dla, dla mięczaków. Tutaj e, nie ma opcji, żeby grać w taki sposób jak na softcore, kiedy po prostu się wbija w miliard przeciwników i przechodzi w tryb albo ja, albo oni. Coś takiego tutaj nie istnieje. Może z tymi nietop-, nietoperzami nie ma wielkiego, nie ma wielkich e, trudności, ale ten tutaj pan już potrafi ostro przylać. Mi jeszcze brakuje jakiejś takiej drugiej umiejętności, żeby barbarzyńca miała jakieś takie przypierniczenie ostre. Na razie wybrałem Renda z racji tego, że no jest to jednak jakaś dota, która działa y, czasowo. Ja jednak na hardkorze bardzo często unikam, unikam otrzymywania obrażeń, ta, co pociąga za sobą... O, teraz mam włączone. Co pociąga za sobą y, dużo biegania, a w tym czasie krwawienie dobija przeciwników. Obecnie jesteśmy na tak, na drugim poziomie, na drugim poziomie katedry. No niestety na razie jakieś tutaj same shity nam wypadają. Nie za bardzo pamiętam już ustawienia tej mapy, dlatego pójdziemy, pójdziemy może dołem. O, wiem, że barbarzyńca ma świetną umiejętność sprint. Ona by się przydała, zawsze trochę szybsze poruszanie. Czy tu coś jest? Ja tylko jakieś truposzki, ale pewnie mają jakiś, jakąś kasę.
A kasa będzie nam na pewno potrzebna. Planuję jednak takie pierwsze mocne uzbrojenie mojej postaci przed Skeleton Kingiem. Wtedy udam się do Auction House, poczynię odpowiednie zakupy, ale wszystko oczywiście zobaczycie, gdyż będę, znaczy po prostu pokażę na filmie, jakie przedmioty kupiłem, co wzmocniło moją postać, gdyż obawiam się, że tak jak już o tym mówiłem w poprzednich odcinkach, że Butcher będzie na, z moim obecnym gearem postacią nie do przejścia.
That sermon, we alone had the king, and whispered dark and evil magics into him, instilling the notion of a human attack on Westmarch.
O, właśnie tego mi brakowało, żeby ten cycu się pokazał.
Trying to speak against the Archbishop, the councillors nodded their empty heads in agreement and sent us off to die.
Stun, rend i nikogo nie ma. Frenzy jest fajne, ale Frenzy póki co jakoś ta umiejętność nie bardzo mi pasuje. Może po prostu w dalszej części, kiedy jakieś runy do niej dojdą, czy coś takiego, będzie, będzie znacznie lepiej. Pamiętajcie też, że ja z barbarzyńcy jestem totalnie goły. Gdybym grał Monkiem, to dokładnie bym wiedział, albo Witch Doktorem, dokładnie bym wiedział, jak rozwijać postać, jakie mieć akurat umiejętności, co będzie przede wszystkim dalej. U barbarzyńcy nie wiem totalnie nic, co się będzie działo, jak ta postać się rozwinie, ale to dobrze. Jest przynajmniej trochę, trochę dodatkowego hardcora, przede wszystkim dla mnie dużo ciekawiej. O kurde, tutaj było niebezpiecznie przez chwilę. Dobra, muszę się dostać do tego. Łykamy potki dosyć szybko, mam tutaj dosłownie jestem tak wyczulony, że jak tylko widzę lekki spadek życia, wolę nie ryzykować i jak najszybciej... O, ten się zaklinował. I jak najszybciej łyknąć jednak fiolkę, to jest dosłownie żaden koszt, a jednak, a jednak swoje robi.
I won't do that.
O, właśnie tak jak teraz. O, fuck! Uff. Dobra.
Still recharging.
I to było właśnie to. Jedno, dosłownie jedno zapatrzenie się i będzie, i będzie źle. Na szczęście jeszcze żyjemy. I oby tak było do Diablo. Kurde, byłbym z siebie po prostu dumny. O, idzie jakiś czempion. Dobra, wystarczy wybić tych bocznych. Oni eksplodują. Aj, tylko on mi uciekł. A, to tylko teleporter, to żaden problem.
Dobra, ci raczej nie, też nie stanowią zagrożenia. O, tak. Dobra, zbieramy, zbieramy syfy, zbieramy na hardkorze. Niestety jesteśmy biedni jak nie powiem kto. Także każde, każde złoto jest ważne. Ono się przyczyni do tego, że będziemy mogli kupić coraz więcej przedmiotów na Auction House. No niestety Diablo trzy takie jest. To jest Auction House Game. Czy się to komuś podoba, czy nie, może bronić. Nie wiem w jaki sposób tej gry, ale takie są po prostu realia naszego kochanego diabełka. W dwójce zresztą tak ludzie też narzekają na to, że Auction House, Auction House, ale w dwójce tak naprawdę wszystkie osoby, które należały dziś do jakiegoś top dziesięć, ja sam kiedyś w takim topie byłem,
Weary of defeat in Westmarch, my beloved king lost all but a sense of sanity. He seethed with rage, spitting curses upon us as traitors. I felt sorrow.
te osoby kupę sprzętu miały dzięki innym osobom, po prostu kupiły za złoto, za niemałą ilość złota, za gemy, za runy, także no też to jest taka trochę hipokryzja, jeżeli obecnie się narzeka, że w, w Diablo trzy ta gra jest głupia, bo samemu dobrego sprzętu nie można, nie można do, dorwać, trzeba farmić złoto i tak dalej. No w Diablo dwa się po prostu farmiło coś innego, chyba że nie wiem, no niewiele osób tak robiło, ale z tego co pamiętam, w jednym sezonie, kiedy maniaczyłem w to strasznie i udało mi się wbić naprawdę do... Byłem jednym z dziesięciu graczy, który, którzy jako pierwsi dobili do, do dziewięćdziesiątki dziewiątki, a co za tym później idzie, posiadali najlepszy sprzęt, no to miliony naprawdę złota wydawało się na różne przedmioty. Złota w najróżniejszej postaci, tak jak mówię, to nie było czasami zwykłe złoto, były to inne przedmioty, no handel po prostu kwitł, wręcz spędzało się bardzo dużo czasu na czacie, marnowało się tak naprawdę czas, patrząc, co ludzie ogłaszają i tak dalej.
I lay in anguish for my last attempt at king. We laid him to rest in his burial chamber. He manifested as a hideous skeletal demon. Garrosh and I are
Teraz tego nie ma, po prostu wchodzi się na, na odpowiedni systemik i jest wszystko podane na cacy i to jest w pewnym stopniu dla mnie piękne.
fought on.
Nie tracę czasu, po prostu wchodzę, patrzę, jest to i to do kupienia, kosztuje tyle i tyle, mam kasę, chcę to, kupuję, lecę dalej, gram. Robię to, co jest w Diablo najlepsze, czyli tłukę potwory, a nie zabawiam się w jakiegoś e, sprzedawcę i kupującego. Także wszystko jest według mnie w jak najlepszym porządku, oprócz tego, że oprócz mojego życia. Uff, dobra. O fuck, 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 fuck. Dobra, spadamy, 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 spadamy. Nie ma tutaj co. Dobra, tych się pozbyliśmy, to są już miękkie dupy. Jeszcze tylko tego by trzeba było wykończyć. O, giń, o Boże, uciekający.
Zbyt, wiem, że zbyt mało korzystam z renda. Jest to dobra umiejętność, ale jakoś, nie wiem, to jest zwykły atak. Póki co chyba wystarczy. Który mamy poziom? Jedenasty. Jedenasty poziom. Nie wiem, od którego tam coś ciekawego na nas czeka. A my jesteśmy już w, na trzecim poziomie katedry i niżej czeka na nas... A, tu spotkamy naszego dzielnego najemnika,
Maintain your incantations.
z których, z, z którego usług na pewno skorzystamy. Na hardcore nie ma co. Tym bardziej, że to jest... E... O właśnie, jestem ciekawy, jak na Monster Pla- Power... Monster Player, zawsze to mylę. Jak na Monster Power dziesięć e, ogólnie najemnicy będą się zachowywać. Czy będą dostawać straszny wpierdziel, czy również ich e, szybkość zdobywania doświadczenia, a także przede wszystkim obrażenia, jakie zadają, e, są przeskalowane. To jest bardzo interesujące. To znaczy, przeskalowania obrażeń się nie, nie spodziewam. Bardziej się spodziewam, spodziewałbym się tego, że dostają dużo więcej punktów doświadczenia i to by było, to by było bardzo, bardzo fajne. Ja jeszcze sobie tylko to wyczyszczę, zanim pójdę do,
Need more time.
do wojownika. Dobra, idziemy jeszcze tutaj boczkiem. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Półek, no dobra, posprawdzajmy. Złoto jakieś. Dobra. Tu z armor racka będą zawsze uszkodzone, wypadać głównie uszkodzone. Jest olbrzymia szansa, że dokładnie taki przedmiot wypadnie. Jeżeli chodzi o to, jak teraz wygląda Diablo trzy, no niestety postaci po ostatnich patchach, postaci walczące wręcz są w gorszej sytuacji.
You to the
E, niestety od dnia premiery nadal najpotężniejszą klasą jest barbarzyńca. To, co robi, jest po prostu niewyobrażalne, niesłychane.
made
Jest postacią dosyć drogą, ale no niszczy, po prostu niszczy system, tak można powiedzieć. E, czy się to komuś podoba, czy nie. E, kiedyś taki był Demon Hunter, obecnie, obecnie jest barbarzyńca.
warrior Templar.
To znaczy Demon Hunter był zawsze dobry, ale jednak barbarzyńca e, to była zawsze postać o krok przed każdą inną.
Certain thing to fight your way. No reason we should hunt alone.
Nie wiem. E, w dwójce do, mówiło się dokładnie to samo. Ja oczywiście tam grałem e, łuczniczką. To był, e, to był styl, który mi pasował, który sprawiał mi frajdę.
E, ale pamiętam, że najtrudniej P V P grało mi się z barbarzyńcami. Jeszcze paladyni potrafili też być upierdliwi, ale ogólnie, nie wiem, jakoś Diablo zawsze się kojarzy, że jednak te klasy walczące w zwarciu e, są jakoś w lepszej sytuacji niż postaci, które walczą e, wręcz. Jakoś to kajtowanie e, niezbyt dobrze, niezbyt dobrze działa w Diablo, w serii Diablo i no cóż, wychodzi na to, że jeżeli ktoś chce mieć łatwiej, to ale, a nie lubi, tak jak ja, grać postaciami walczącymi wręcz, no to ma po prostu dużo trudniej, albo przemo-, przy, przezwycięży swoją niechęć i stworzy wojownika. wojownika. Zresztą bardzo dobrym przykładem jest to, jak wyglądał Witch Doctor, a jak wyglądał Monk. E, przed pierwszymi w ogóle nerfami. To było, to był kosmos po prostu. E, Witch Doctor był tak słabą postacią, że no to się w pale nie mieści. Te buildy, które później się pojawiły, e, oczywiście ludzie się z nich cieszyli i tak dalej, ale to było nic. Barbarzyńca tak naprawdę się śmiał. Witch Doctorem nadal trzeba było uważać i tak dalej. Nawet jak się tego tanka zrobiło Witch Doctora, bo miałem takiego, to było tak żmudne, nudne i mm, nieciekawe, że naprawdę podziwiałem osoby, które grały takim buildem, a barbarzyńca wpadł, sieknął trzy razy i tyle.
Bars our way, but the will of a Templar Templar can die.
Jak zobaczyłem walkę z Azmodanem barbarzyńcy, <laughs> to jak przypomniałem sobie, ile ja się musiałem tam mordować, nawet na, nawet na normalu, a barbarzyńca wpadł, sieknął trzy razy mieczem i to było już. Nawet nie uciekał spod tych syfów, które, które wychodziły obok.
Still recharging.
Witch Doktorem na coś takiego nie mogłem sobie pozwolić, gdyż byłem niszczony w trybie, w trybie błyskawicznym. Dobra. Mamy... No, gin gościu. Mamy bossa rozwalonego. Rzuciłby jakiś fajny przedmiot. Byłoby
Evil magic.
bardzo dobrze z jego strony.
Never be forgiven.
Eee, jakieś shity.
Thank you for your aid. I will go with you on your way to the Skeleton King.
Dobra, co my tutaj nosimy? Słabsze, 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 to też słabsze.
But there is one condition. If we find the sacred tomes of my order, they are mine. Agreed.
Eee, same shity.
Then onwards we go. Let us seek together.
Dobra, tak, chcę Templara. Mm, weźmy sobie od niego leczenie, ustawimy go na tanka. Spowolnienie, nie, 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 nie. Regeneruje. O, dobra, regeneracja jest dobra, zawsze jest dobra regeneracja. No i przechodzimy do czwartego poziomu katedry.
Nie wiem, czy ją teraz skończymy. Ile mamy tutaj? piętnaście minut. No ja raczej nie przejdę jej w tak krótkim czasie, a później już jest walka ze Skeleton Kingiem. Dlatego dobra, ja nie będę sztucznie przedłużał filmiku. Na tym poziomie zakończę, chociaż nie, tu jeszcze, o Jezu, przecież tu jest jeszcze drogi. Dobra, pójdziemy tak do dwudziestej minuty. Zdobędziemy, o, zdobędziemy poziom doświadczenia. I to będzie idealne zakończenie tego odcinka, bo nie, do Skeleton Kinga to przecież tutaj jeszcze jest kawał drogi. I raczej na pewno nawet w, w następnym odcinku może nie udać mi się tam, tam dojść.
And now I wander, cursed by my once beloved king.
Żeby było śmiesznie, mamy jedenasty poziom, a my jesteśmy przed Skeleton Kingiem.
Evil gnaws at my bones. I cannot risk putting my beloved Tristram in danger should I fail to contain that which tears at me.
Niesamowite. Odpalmy sobie skrzydełka, bądźmy pro.
I must venture down into the labyrinth to die alone.
Okej, okej, coś tam gadają. Jakieś same pierdoły.
I need fury.
Wiem, że potrzebujesz fury. A ja potrzebuję, żebyś zdobył poziom doświadczenia. Mocią panie. O, idą brzydale.
Charging.
U, tu, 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 tu. Bum. A, tutaj wychodzą z nich te fetysze, a nie węże. Fiolki życia jest całkiem nieźle. Mamy dwanaście sztuk. Oczywiście jak grałem na sofcie, to pamiętam, że te fiolki się po prostu wyrzucało w momencie, kiedy dobiło do setki, gdyż było ich tak dużo, a nie korzystało się z nich w ogóle wcale. Jeszcze teraz mam to leczenie tego Templara. Oczywiście to nie jest takie leczenie, które, nie wiem, sprawia, że jestem nieśmiertelny, ale zawsze jest to dużo łatwiej niż bez tego leczenia. Jeżeli będę kajtował jakiegoś bossa czy kogoś, to, to będę się w stanie chociaż troszeczkę podleczyć. A to myślę, że na tym poziomie będzie, będzie dosyć istotne. Dobra, wybijamy kolejnych skurczysynów. Ja bym musiał się do tego przede wszystkim dostać. O kurde, jeszcze grubas idzie. Dobra, trzeba stuna walnąć. Teraz może renda. Oj, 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 niedobrze. Dobra, gruby, lecisz. Dobra, bardzo dobrze. Masterwork. No i nie będę już tych białych zbierał. Wiem, że to złoto, ale to są tak małe ilości, że myślę, że upierdliwość związana z noszeniem tego syfu jest większa niż wartość sprze- sprzedażowa. I proszę bardzo, dwunasty poziom, jakże cudownie. Mamy jakąś runę Ground Stompa.
I Seismic Slama, ale z Seismic Slama nie korzystamy, to to nam nie jest póki co aż przydatne. No i to by było tyle na tym dwunastym poziomie. Jeszcze zobaczmy, co tu jest. Tu nie ma nic. Dajcie jakiegoś żółciaka. O, orb wypadł. Po co mi orb? Po co mi orb? Chciałbym jakąś broń taką z pierdzielnięciem ostrym. Ja mam ile? jedenaście siedem. U, pro. Pro niesamowicie. Okej. Pójdźmy jeszcze tu. Tam prawdopodobnie będzie zakręcało w lewą stronę. Albo druga opcja to może być przesmyk. I, i tak, tak, to jest ten przesmyk, czyli po prawej stronie będzie tylko zejście, zejście na dół. Już te mapy po tak dużej ilości zagrania godzin w Diablo trzy, no one siedzą po prostu w głowie. Pod tym kątem Torchlight dwa jest dużo lepsze, tam jest wszystko generowane dynamicznie. Jest pod tym kątem Blizzard po prostu dał straszliwie, straszliwie dupy. Poszedł po prostu na łatwiznę, bo no mieli wszystko gotowe. W dwójce to jak świetnie działało, przecież to było rewelacyjne. Fakt, to też była jakaś tam pula tych map, które się generowały. One były jeszcze dodatkowo miksowane, ale no w porównaniu do Diablo trzy, Diablo dwa pod tym kątem było rewelacyjne, a tutaj jest kichowato, można, można tak powiedzieć. Dobra, będę dostała trochę... Oj, coś przylagowało. Trochę więcej doświadczenia. Nie wiem, czy mi to jest potrzebne, ale, ale załóżmy ten przedmiot, obrona tam spadnie o jakieś śladowe ilości. Dobra, to może jeszcze pójdźmy tutaj chwi- dosłownie chwilkę, aby zobaczyć, co na nas czeka, a resztę sobie dokończymy w następnym odcinku. Trafimy czy nie trafimy, zobaczymy. Tak, tak, o grubasy, o kurde. Staje się coraz znowu, coraz mniej uważny. I oby to się nie zemściło na mnie.
Not ready yet.
I zauważyłem, że tak jest, jak odpalam e, Diablo, żeby zacząć nagrywać, to jest cudownie i pięknie, pełne skupienie i tak dalej, ale im dłużej obc- obcuję z tą grą, to wychodzą nawyki wyniesione z gry na sofcie, jeszcze dodatkowo na Monster Power jedynce, na, tej, na tym domyślnym poziomie, no, gdzie po prostu wystarczyło wcisnąć lewy przycisk myszki i szło. I wszystko było straszliwie, okrutnie mordowane.
Jest tu obluzowany kamień. Okej, okej. Myślę, że tu w tym zaułku dokładnie tak zrobimy. W tym miejscu zakończymy ten odcinek. dwadzieścia minut, myślę, że to jest idealny czas. Takiego czasu chcę się trzymać, nagrywając na YouTube. Eee, spotkamy się w-, już jutro.
Still recharging.
Nie, za dwa dni. Jutro będzie odcinek z Torchlight. Spotkamy się w tym oto miejscu i myślę, że będziemy powoli zbliżać się do Skeleton Kinga. Może mi się uda nie, nieco przyspieszyć i dojdę tam w ciągu kolejnego odcinka. Jeżeli nie, to będziemy bardzo, bardzo blisko i to będzie no, sprawdzian pierwszy, taki większy sprawdzian, jak mój barbarzyńca sobie radzi i jaka to jest ogólnie trudność. To będzie naprawdę, naprawdę fajny boss. Póki co żegnam się z wami, do następnego odcinka. Zapraszam również na moją stronę m m o vault kropka p l, gdzie znajdziecie, e, świeże informacje z całego świata gier M M O, który jest bardzo, bardzo bogaty. Jeżeli podoba wam się filmik, to subskrybujcie mój kanał, klikajcie tam cokolwiek tutaj się klika, nie wiem, jestem YouTubeowiczem bardzo młodym, niedoświadczonym, także proszę się ze mnie nie nabijać.
Helping me fight the essence of what it A word.
Cześć!